Łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa niech będzie z nami wszystkimi. Amen. Boże Słowo wyznaczone na niedzielę dzisiejszą czytam z pierwszego listu do Koryntian, z pierwszego rozdziału, wersety od 26 do 31. Przypatrzcie się zatem sobie, bracia, kim jesteście według powołania waszego, że niewielu jest między wami mądrych według ciała, niewielu możnych, niewielu wysokiego rodu. Ale to, co u świata głupiego, wybrał Bóg, aby zawstydzić mądrych, i to, co u świata słabego, wybrał Bóg, aby zawstydzić to, co mocne. I to, co jest niskiego rodu u świata i co wzgardzone, wybrał Bóg. W ogóle to, co jest niczym, aby to, co jest czymś, unicestwić. Aby żaden człowiek nie chełpił się przed obliczem Bożym. Ale wy dzięki Niemu jesteście w Chrystusie Jezusie, który stał się dla was mądrością od Boga i sprawiedliwością, i poświęceniem, i odkupieniem. Aby jak napisano, kto się chlubi, w Panu się chlubił. Panie Boże, dziękujemy Ci za Twoje słowo i tak prosimy Cię, abyś pobłogosławił to słowo w naszych sercach, aby ono dotykało się naszych serc i przemieniało nasz umysł. Abyśmy zobaczyli Twoją chwałę i uczyli się Tobie ją oddawać. Amen. Kochani, już wczoraj mieliśmy takie duże zaskoczenie, kiedy ksiądz Marcin mówił o przyjeździe królowej Saby do Jerozolimy w kontekście Epifanii, w kontekście tego kontrastu, który pokazał, że tak naprawdę kiedy Chrystus przyszedł jako dzieciątko w żłobie, to to nie był ten blichtr, to nie była ta sława, to nie była ta mądrość, jak w Starym Testamencie. Ale myślę sobie, że Bóg specjalnie wywraca trochę do góry nogami nasz sposób myślenia.
I widzimy, że tu dzisiaj Paweł dotyka tego samego tematu. Tak naprawdę podważa pewne światowe trendy, pewne myślenie tego świata, gdzie dla ludzi na pierwszym miejscu są wartości takie jak kto co posiada, kto kim jest, jaki ma majątek, jakie ma wykształcenie, czy jakiego rodu jest. I myślę sobie, że Paweł tutaj dość ciekawie to podkreśla, że Bóg patrzy inaczej. Kiedy popatrzymy na kontekst tego wszystkiego, to widzimy, że tak naprawdę w zborze w Koryncie dochodziło do podziałów. I właśnie główny powód tych podziałów to było to, że jedni uważali, że jedni są Pawłowi, jedni tam Kefasowi, jeszcze inni kogoś innego. Więc zwracano uwagę na ludzi, na ich zasługi, na to, kim są. Paweł w tym wszystkim mówi, że dla mnie mowa o krzyżu, albowiem mowa o krzyżu głupstwem jest dla tych, którzy giną. Natomiast dla nas, którzy dostępujemy zbawienia, jest mocą Bożą. Więc próbuję ich wyrwać z tego myślenia, z tego porównywania się, tego szafowania, kto jest lepszy, mądrzejszy, bardziej godny. Mówi nie, to Chrystus jest tym, który uczynił dla was wszystko. Nie możecie opierać się na tym, kim jesteście, co osiągnęliście. Bo wszystko, co osiągnęliście, to dzięki Chrystusowi. Dzięki temu, co On dla was uczynił. I zwróćcie uwagę, że zaczyna od takich ciekawych słów, bo mówi coś takiego, że popatrzcie się zatem, bracia, kim jesteście według powołania waszego. I to pytanie do każdego z was. Czy czujecie się powołani? Czy mamy wrażenie, że to tylko ksiądz Marcin jest powołany, albo apostołowie byli powołani? Nie, Paweł mówi, że każdy z nas jest powołany. Tak naprawdę to jest nasza największa wartość, ale zwróćcie uwagę, to nie jest coś, gdzie możemy powiedzieć, że to jest nasza zasługa. Bo jeżeli ktoś nas powołuje, to ten, który nas powołuje, jest większy i godzien chwały.
Tu w tym jest cała tajemnica tak naprawdę. Jak rozumiemy to nasze powołanie? Zwróćcie uwagę, dzisiejszy przewodni werset na początku, który ksiądz Marcin czytał, mówi, bo ci, których Duch Boży prowadzi, są dziećmi Bożymi. I od tego, kochani, się wszystko zaczyna, bo ewangelista Jan powiedział, że kiedy Duch Święty przyjdzie, przekona świat o grzechu, o sprawiedliwości i o sądzie. I tak naprawdę to Duch Święty jest tym, który nas powołuje, przekonuje o tym, że to, co Chrystus zrobił, jest nam potrzebne. Przekonuje nas o grzechu przede wszystkim, żebyśmy zdali sobie sprawę, że potrzebujemy tego, co Chrystus dla nas zrobił. Że bez tego jesteśmy zgubieni. Bez tego, co Chrystus zrobił, nie mamy dostępu do Boga. Ale to powołanie to jest nie tylko, że raz nas powołał i okej. Mamy przykład, że Pan Jezus powołał 12. Wiemy, że jeden powiedział nie. Więc jest niebezpieczeństwo, że mimo, że jesteśmy powołani, możemy zrezygnować. A z tego, co Paweł tutaj pisze, pokazuje nam inne niebezpieczeństwo, że my możemy skupić się na tych wszystkich rzeczach, jak właśnie bogactwo, jak wykształcenie, jak zasobność, jak jakaś pozycja i temu zaufać. I tak naprawdę nie pójść za tym powołaniem. A to powołanie tak naprawdę nas obliguje. Bo myślę sobie, że jest to bardzo ważne, bo tu w 29 jest powiedziane, żeby żaden człowiek nie chełpił się przed obliczem Boga. Bo rzeczywiście to jest główna myśl, o której Bóg nam przypomina, na którą zwraca uwagę. Bo człowiek ma tendencję do tego, żeby przypisywać sobie zasługi. Tak naprawdę, kiedy patrzymy na zeszły rok, to możemy tylko Bogu dziękować, że był z nami, dał nam siły, dał nam zdrowie, że mogliśmy zrobić to i tamto. Ale czy jest w nas ta postawa wdzięczności, dostrzegania, że to dzięki Niemu możemy cokolwiek zrobić w życiu. Że to On nas ochrania, że to On nas prowadzi.
I myślę sobie, że Paweł tu w bardzo ciekawy sposób tak naprawdę przypomina nam to, co już Bóg powiedział w Starym Testamencie. Bo w Starym Testamencie przez Jeremiasza Bóg powiedział takie słowa w 9 rozdziale, wersety 22-23. Tak mówi Pan: niech się nie chlubi mędrzec swoją mądrością i niech się nie chlubi mocarz swoją mocą. Niech się nie chlubi bogacz swoim bogactwem. Lecz kto chce się chlubić, niech się chlubi tym, że jest rozumny i wie o mnie. I ja Pan, iż ja Pan czynię miłosierdzie, prawo i sprawiedliwość na ziemi, gdyż w nich mam upodobanie, mówi Pan. Zwróćcie uwagę, Pan Bóg nie mówi, że bogactwo, wykształcenie czy inne rzeczy są złe, ale ostrzega, żebyśmy się nie chlubili tym, ale mieli dystans do samych siebie. Żebyśmy pamiętali, że to, co osiągnęliśmy, to zawdzięczamy Bogu. I to jest Jego łaska. I żebyśmy rzeczywiście potrafili za to dziękować. I zwróćcie uwagę, że Paweł też zwraca na to uwagę. W 30 mówi, ale wy dzięki Niemu jesteście w Chrystusie Jezusie. I tutaj można się zastanowić, kto to jest tym dzięki Niemu. To Bóg jest tym, który sprawia to wszystko dla nas. To On posłał swego Syna. I w Jezusie Chrystusie dopiero pokazuje nam, co jest tą właściwą mądrością, co jest właściwą sprawiedliwością. Więc widzimy, że to powołanie to jest taki pierwszy krok. Ale Bóg zachęca nas, żebyśmy weszli w to, żebyśmy rzeczywiście czytali Jego Słowo, chcieli odkrywać, co On mówi na temat mądrości, ale też co On mówi na temat sprawiedliwości. To nie zawsze tak jest, że wszystko musi być po mojemu. Te wszystkie spory w tym zborze zaczęły się od tego, że ludzie zaczęli się porównywać i wywyższać jeden na drugiego. A tak naprawdę Chrystus dał nam zupełnie inny przykład. Chrystus mówi, kto chce być największy wśród was, niech będzie sługą wszystkich.
Więc widzimy zupełnie, Jezus wywraca do góry nogami ten światowy sposób myślenia. I myślę sobie, że Paweł specjalnie to tak podkreśla, bo w wersetach wcześniej mówi: skoro bowiem świat przez mądrość swoją nie poznał Boga w Jego boskiej mądrości, przeto upodobało się Bogu zbawić wierzących przez głupie zwiastowanie. Ale zwróćcie uwagę, że to w cudzysłowie głupie zwiastowanie, ono pokazuje, do czego nas Bóg stworzył, jak nas stworzył, jaka jest prawdziwa wartość. I to jest niesamowite, że nie da się tego na ludzki sposób zrozumieć. Potrzebujemy tego powołania, tego dotknięcia Bożego Ducha, żeby On pozwolił nam odkryć te prawdziwe wartości. To, co daje nam zbawienie. To, co daje nam nadzieję na przyszłość z Nim u Jego boku. I zwróćcie uwagę, jeszcze tu zwraca uwagę też na właśnie to poświęcenie i odkupienie. Bo to rzeczywiście Chrystus tego dokonał. My sami nie jesteśmy w stanie się ani odkupić, ani uświęcić. Się możemy katować, próbować zmuszać do czegoś, ale to nie o to chodzi. Chrystus swoim życiem daje nam przykład, że kiedy zmieniamy swoje myślenie, kiedy otwieramy się na działanie Ducha Bożego, to On daje nam zrozumieć tą Bożą logikę, ten nowy system mądrości takiej Bożej, że ja nie muszę, ale ważne, żebym zrozumiał, dlaczego chcę. Bo to zupełnie zmienia naszą postawę, bo tylko wtedy jesteśmy rzeczywiście poświęcić się czemuś. Kiedy mamy do tego motywację, kiedy wiemy, dlaczego chcemy inaczej żyć, dlaczego chcemy inaczej postępować, dlaczego warto miłość, którą otrzymaliśmy od Boga, przekazywać dalej, mimo że ten świat idzie w zupełnie innym kierunku. Bez tej motywacji i bez tej siły jesteśmy bezbronni. Jesteśmy w stanie się zmusić, ale możemy się poddać temu, który rzeczywiście dla nas zrobił wszystko.
I że odkryć to, że kiedy chcemy się chlubić, mamy się chlubić w Panu. Bo On nas czyni zdolnymi do tego, żeby żyć inaczej. Żeby żyć takim życiem, do jakiego On nas powołuje. I żebyśmy byli w tym radośni i wiedzieli, dlaczego tak żyjemy, dlaczego warto być świadectwem dla innych. I oby to było taką nadzieją dla nas w tym roku. Żebyśmy odczuwali Jego obecność, ale przede wszystkim, żebyśmy Jemu za to oddawali chwałę. Żebyśmy byli wdzięczni. Dostrzegali w tym wszystkim to, co On czyni i dostrzegali Jego obecność każdego dnia. Amen. Pomódlmy się.